Czejo, tutaj FGP Friends, witam wszystkich bardzo serdecznie z DSJ 3 Trenera Narodowego. Zostały jeszcze 4 konkursy do końca. Jak widzimy, Stoch drugi, Żyła piąty, Kubacki 10, Wąsek 13, Wolny 15, Stękała 26, Murańka 27 w klasyfikacji generalnej. I lecimy Białoruś, lecimy z Białorusią. Zobaczmy, jak Polacy się w Białorusi spiszą. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Zanim będzie Klemens, chwilkę sobie poczekamy. Trochę osób już sobie awansuje. Zobaczymy, ile Klemens by musiał mniej więcej skoczyć na awans. A więc Klimku mniej więcej 185 metrów, bo wiatr jest fantastyczny. Wieje bardzo fajnie. No i Klemens leci na awans. Tak jest. To jest spokojny awans Klemensa Murańki. 193 metry. Klemensie o to chodziło. I Andrzej Stękała ostatnio w końcu zdobył punkty. Możemy być w końcu zadowoleni. Może dzisiaj się uda. Dobre warunki. No nie. Nie, nie, nie. Dalej Andrzejowi czegoś brakuje. 170,5 metra. Żegna się z nami Andrzej Stękała. Reszta Polaków jest prekwalifikowana, więc awans będzie. Kubuś wolny, wiatr się trochę zaczyna zmieniać, niedobrze. Znaczy, że tam i za kwalifikacje to jednak tam mniejsza szkoda urządzona. Kubuś, dobry skok, 184 metry, brawo dla Jakuba Wolnego. I tak miałby awans, gdyby nie był prekwalifikowany. No i to samo tyczy się Pawła Wąska, byłby awans, gdyby nawet nie był prekwalifikowany, bo 186 metrów to był wystarczająco dobry skok. Dawid Kubacki, wiatr niestety już naprawdę odkręca na niekorzystny, ale Dawid jest w dobrej formie i on sobie z tego wiatru nic nie zrobił. 210 metrów Dawida Kubackiego. Wiatr się nawet zaczyna poprawiać. Na skok Piotra Żyły wieje mocno tutaj w bok.
No i Piotrek, ładna sylwetka w locie. Daleko! Piotr Żyła! Również i skacze 206,5. I zostanie tylko nasz Kamil Stoch. Polacy złapali formę na koniec sezonu. I Kamil również to udowadnia całkiem dobrą próbą kwalifikacyjną na 194,5 metra. No Polacy, lecimy, lecimy, nie śpimy. To jest dla nas wielka okazja. No i zobaczmy. Klemens Murańka, zobaczymy, ile będzie musiał skoczyć, żeby awansować. Póki co poziom wysoki nie jest. Chociaż Dominik Peter już ładnie poleciał. No Klemensie, no 178, 180, no to tak. Po prostu wiadomo, zrobić swoje. No i robi swoje Klemens. Punkty. Tak jest. 191,5 metra Klemens po prostu robi swoje. Wiatr odkręcił akurat tutaj dla Polaków na koniec. Kuba Wolny. Oj, za wcześnie z progu. Ale dzielnie walczy o odległość. No i będą punkty i tak. Brawo. 180,5 wywalczył to sobie Kuba Wolny, że punkty są. Pawlitop, Pawle Wąsku leć. Utrzymać czołową piętnastkę w klasyfikacji generalnej na koniec sezonu będzie miło. No i miło widzieć Pawła Wąska tak skaczącego. 191 metrów jest na miejscu ósmym. Nawet Klimka Murańkę nam tutaj sieknął. Dobry nadal wiatr, tak trochę powiedzmy, Dawid Kubacki. Dobra sylwetka w locie. Złapał noszenie! Pięknie! Upadł. Ajajaj, ale i tak będzie wysoko na szczęście. Ale upadku szkoda. Piotr Żyła. A i spóźnił z progu, ale jest walka. No ale spóźnił, no co miał Piotruś zrobić po tym spóźnieniu? 16, no to niedobrze. Kamilu, ratuj! Bo trochę wysraliśmy.
Ratuje. Ratuje. W przepięknym stylu ratuje. Pierwszy 210,5. Ratuje Kamil. No i druga seria. Też Polacy muszą to ratować. To nie jest tak, że pierwsza seria poddajemy się. Nie poddajemy się, tylko walczymy. Jakub Wolny. No wysrał, no. No to nie jest jego dzień dzisiaj. 168 metrów, trochę punktów padnie i tyle. Klimek. A Klemens to się cieszymy z każdych punktów. Ostatnio te punkty wpadają u Klemensa regularnie. No ale Klemens skacze właśnie o tak. Zasługuje na to. 191,5, 192,5 metra. Piotruś! Walcz! Nie oddawaj tego bez walki. Nie odda. To nie byłby Piotr Żyła, gdyby oddał bez walki. 195 metrów. Paweł Wąsek. Fatalne warunki nastały na skoczni. Ale Paweł też tego nie oddaje bez walki. Powalczy. 173,5, ale no dopiero dziewiąta pozycja. No nie dało się skoczyć dalej. Dawidzie, walcz. Trudne warunki, ale trzeba walczyć. O, nie odda bez walki. Nie oddał bez walki. 172,5, ale co on miał zrobić jednak? Wiatr się poprawił. Wielka szansa dla Kamila Stocha na zwycięstwo. Wysoko. Jest! Pierwsze miejsce! 210,5 Schiffner znowu na podium. Ale dobra, 210,5, 205,5. Nie wierzyliśmy w Kamila. Już nam trochę emocje upadały. Wraz z tym, że Kamil... Uff. No cóż, Kamil wiadomo jaki miał pewien moment sezonu, gdzie trochę to źle wyglądało. Ale już wygląda to lepiej. Jak widać, Kamil wygrywa w Białorusi Granerud 8. No i patrzymy pod pryzmat tego, że może jednak Kamil tą kryształową kulę wywalczy sobie. Miało nie być tej kryształowej kuli. A tu końcówka sezonu i Kamil złapał znowu formę.
I walczy o tą kryształową kulę jednak znowu. 9 Żyła, 13 Murańka, Kubacki 21, Wąsek 23, Wolny 28. No i nadal to dobrze wygląda. A Kamil już traci tylko 40 niecałych punktów przed trzema ostatnimi konkursami. Miało nie być walki o kryształową kulę, Kamil miał już tego nie wygrać, mieliśmy się już poddać z tą myślą, a jednak możemy dalej myśleć. Nie musimy się poddawać, jeszcze 3 konkursy przed nami. A to dalej jest realne. Żyła 5, Kubacki 10, Wąsek 13, Wolny 16, Klemens 26, Andrzej 28. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć, widzimy się w następnych trzech konkursach.